Ty, Kacper Kumpel, jesteś jakiś chory? Jak dwieście widzów? Przed chwilą, kurwa, było siedemset widzów tutaj. Jak czterdzieści lat, to ja nawet nie żyję, dzieciaku. Kurwa, co ty pierdolisz za farmazony? Nie ćpaj, kurwa. Rozumiecie, że najgorsze to jest? Najgorsze to jest to, że ci ludzie tu subowali, no nie? Obserwuję od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No niestety już nie obserwuję, bo już go nie ma. Zacząłeś, kurwa, cztery i pół roku obserwacji i trzy miesiące suba, kurwa, bo jesteś głupi. Nie wiem, mordo, ja to nie znam tego Davika, to się nie będę wypowiadał, wiesz, o co chodzi. Świetnie, tylko żeby potem nie było, że jak ja wykażę, że on robi to specjalnie i wysyła ich tu, żeby oni tam byli, to mu kanał w ciągu chwili zniknie, tak jak i tamtemu jednemu, i drugiemu, i trzeciemu debilowi, więc mordo, to nie jest problem. Ja ci mogę to udowodnić. Wystarczy, że bierzesz logi stąd i pokazujesz, co jest tam. I tłumaczysz, że to jest celowy zabieg. To jest bardzo łatwe. To nawet nie ja robię, to jest najlepsze, że tamte, wiesz, każdy mnie osądza, że ja tamte kanały pozdejmowałem, a to nie ja je pozdejmowałem. Po prostu niektórzy widzowie, kurwa, się zainteresowali tym bardziej i zrobili to, no. Wystarczy, że któryś widz, człowieku, weźmie logi z czatu, kurwa, tych gości, wrzuci tam, kurwa, to ticketa napisze i te kanały spadają po prostu, no i nic na to nie poradzisz, bo nie może być coś takiego, że ten chłop promuje u siebie na streamie ludzi, jak mnie wyzywają, bo to jest hate speech, który Google wypierdala, no. To trzeba to wykazać, no. Tak samo sekcja komentarzy, nie, jak nie jest moderowana, tak samo Google potem patrzy i to wypierdala te kanały. Jest dużo rzeczy, za które te kanały mogą ten, ale ja, ja nic nie robię, ale są widzowie, których po prostu to wkurwia i, i biorą się za to. Ja też mógłbym, nie wiem, robić to co on i kurwa wysyłać ludzi gdzieś i robić z tego szoty, tylko wiem, że to jest nielegalne. A mo- cześć, cześć.
Kurwa.
A zapytaj się go, czy na tym filmiku pokażę, jak pisał do widzów, że da im siano za dowiedzenie się informacji na mój temat z Reala.
Witamy, no elo, elo, elo.
Zapytaj się, mordeczko. Albo czy będzie w tym filmiku to, że e, chciał, żeby ustawiać, żeby ludzie pod, e, wymyślali rzeczy, żeby on ich użył potem jako ten.
Siema, siema, czarniacha.
Elo, elo, spalona czacha.
Zapytaj się, czy to też będzie. I zapytaj się jeszcze, czy będzie tam e, to, że powymyślali sobie, że żeby wymyślać rzeczy, że e, na temat mojego zmarłego wujka.
Kurwa, jeszcze po zjadłem robocie.
O, czy też to będzie tam.
Wróciłem, obiadek zjadłem.
To, co chciał tam powymyślać.
Jeszcze piję prosecco, zagram meczyk do spania.
Zapytaj się go, czy to też tam wrzuci. Dokładnie, ale wiesz, wy milczycie i oni o tym wiedzą, że wy milczycie i dlatego to wychodzi tak, a nie inaczej. Jak chłopy, to człowieku, ty.
To ja ci powiedz, czy będzie Nie. Nic.
Wiesz, mi co chwilę coś dają jakieś kurwa dziwne rzeczy ci widzowie, wiesz, w sto procent tych rzeczy na pewno nie wierzę, ale wierzę, że przynajmniej z pięć czy z dziesięć tych rzeczy,
Bo Kamil trochę upierdala teraz.
Nie.
które mi kurwa na przykład widzowie randomowi pokazują, są prawdziwe, no nie?
A to chyba teraz chyba będzie idealnie.
Tylko że jeżeli tak jest, to oni są naprawdę nieinteligentni, jeżeli tak robią.
Tak, teraz
Po prostu oni kurwa, o, najlepsze jest, że oni robią kurwa gorsze rzeczy, rozumiesz?
Idę sobie chyba kupię, stary.
I o to chodzi. To jest kurwa najlepsze. Do wszystkiego się przypierdalają, a sami robią gorsze rzeczy.
do ciebie.
I teraz bym zrotował. Rotate to B dał. Teraz bym zrotował do B.
Chodź do B, chodź do B.
Weź pakę, weź pakę, weź pakę, weź pakę, weź pakę, weź pakę, proszę.
No i zginęliśmy. Mówię rotate to B. Fajnie, że mnie słuchają. Zabiłbym se gości i ty byś żył. I teraz wszystko wjebane już. Dobra, jebać.
Kamil, to jest pierwsza runda, proszę cię.
No i co z tego? Ale co to zmienia, skoro masz w dupie mojego kola, no?
Nie możesz tak robić, ale, ale tak każdy mecz wygląda, później go wygrywamy.
Co to ma znaczenie?
Najgorsze, co możesz robić, to w pierwszej rundzie.
Najgorsze, co możesz robić, to nie słuchać coli, jak ktoś koluje.
Nie słyszę nic?
I to nie ma
Dobrze.
Nic nie słyszę, nic nie słyszę, nic nie słyszę.
gorszych rzeczy.
Nie było żadnego kola, zaczęliśmy rundę bez pomysłu.
Nic nie słyszę.
Nie no, powiedziałem przecież.
O kurwa. Sorry.
Już dałem kola trzy razy.
Później był. Dobra, nie, proszę, nie zgrywajmy mądrzejszych od siebie, kurwa.
No tak. No to nie zgrywam od rzeczy się, tylko jak skolowałem, żebyście zrobili rotację, to zamiast cofnąć, to poszedłeś na długą i dostałeś pestkę.
To jest pierwsza, to jest pierwsza runda, to jest pierwsza runda. Nie ma potrzeby pierdolić bez sensu. Pierwsza runda, kurwa,
Jest potrzeba,
Nie no,
nic się nie stanie.
bo jak ktoś koluje, a masz w dupie, to no to jest koniec.
czarny, nie odpierdalaj, dobra? Nie odpierdalaj, czarny, bo to będzie pizda, kurwa.
Nie wiem, no. Mi jakby ktoś powiedział kola, to bym zrotował, ale no na mnie to wyjebane, więc ja też mam teraz wyjebane.
Halo? Gramy fulla?
Nie, to nie jest wina Dusta, wina jest jego, że nie zrotował, jak poprosiłem, bo ja bym zabił gościa, bo ten gościu z B S-a by wyszedł i bym go
Jest tam?
Był.
bym się schował na podejście, on by skrócił longa, zobaczyć, co się stało, bym go zabił, zawsze tak robię.
Dobra, ja do niego. Jeszcze, jeszcze.
For us.
Jak mam się nie denerwować, jak mi już wy, wyrzucił całą grę, spierdolił, no nie, tym jednym swoim zachowaniem.
You can buy Mac, uh, buy Tech nine.
To jest przykre, bo ja już mi się grać nie chce od tej pierwszej rundy, przez to ja widzę, jak kurwa koleżka się zachowuje, rozumiesz?
Try to hit first guy, Delfin.
Nie, mi ochota na granie przeszło po prostu.
No dawaj, odbijemy teraz.
No kurwa, po pierwszej rundzie przestań, Kamil, kurwa.
No, no niestety, to trzeba było myśleć mózgiem, a nie wprowadzać taką atmosferę, no i tyle.
Ja pierdolę. Ale to ty, Kamil, wprowadzasz atmosferę.
Nie, ty wprowadziłeś, mając wyjebane w co powiedziałem.
A przypomnieć ci, co się działo na ostatnich dwóch Inferno, kurwa, na których płakałeś cały mecz, a obydwa wygraliśmy. No ja pierdolę, skąd się, kurwa, człowiek?
To B, to B, to, to B now.
Ja pierdolę, to się dziwisz, że mi się nie chce grać, kurwa.
Jeszcze brama, wchodźcie, wchodźcie, bo ja tu...
Nie mogę, bo nasi stoją.
Ty od pierwszej...
Też mogę powiedzieć, już kurwa od pierwszej rundy wyjebany miał w kole. Też mogę tak pierdolić i co?
Ale to kurwa, ty ja, ja ostatnio
No ale ja też mogę powiedzieć, ale! Też mogę powiedzieć.
Uh, one.
To przestań mówić, kurwa. Takie gówno. Skup się na gierce i kończ pierdolić, kurwa.
Nie umiem, sorry, no ja taki jestem. Jak ktoś ma wyjebane, to później mam grę wyjebaną przez to.
Don't die, don't die.
I'm trying, man.
Nie wiem, no kurwa nie wiem, co jest grane, no nie?
Co to kurwa było, le? One, one...
Ale ładnie ich przepuściłem, nie wiem, czy ktoś to widział w ogóle.
Widzieliśmy, no i teraz Piotrem zjebaliśmy.
Nie chciałem reloadować, bo... Nie chciałem reloadować, bo by słyszeli tego reloada, no nie? By the way, bro, I didn't reload because they could hear my reload and give my position, right?
Banych meczów to jest...
No tak, ale z drugiej strony, jakbyśmy ten call zrobili, to może byśmy wygrali, to wiesz, o co chodzi, bo wytłumaczę ci, dlaczego tak skolowałem. Był smok i przeszedłem za ścianę i wyciągnąłbym gościa z longa, bym musiał pusznąć, sprawdzić, czy tu jesteśmy, bym go w plecy zabił.
Ale ja Kamil rozumiem, ja wiem, ja wszystko wiem. W tym momencie, jak tu mówiłeś, ja się strzelałem z chłopem z C T. No i mnie złapał na laki.
Nie no, ja to mówiłem wcześniej, jak jeszcze po mojej lewej byłeś, wiesz, bo ja na łoku przechodziłem koło smoka.
No, ja się tam pizgałem z kolei jebałem.
Ale ja się po prostu denerwuję, wiesz, jak ktoś kola nie złapie, bo mam dany moment, wiesz...
Nie ma, nie ma sensu, nie ma sensu.
Bo ja mam taki dany moment, że właśnie wiem, że mogę coś zrobić w tym momencie i fajnie jakby się to zadziałało, bo wtedy bym to zrobił, byśmy mieli to pierwszą rundę, no nie, spokojnie. One bench. Kurwa, no. Ja zjebałem, nie wiem, ktoś się tam, kurwa, w dziesięć sekund wyjebał, trochę lipa, kurwa, no.
Na B?
Nie wiem, no ktoś, ten z shorta chyba się wyjebał w dziesięć sekund. I mi już to na psychę, już to mi, już mi to na psychę siadło, no nie?
Ja to może
Bo już zacząłem rozkminiać, dlaczego się wyjebali, kurwa, dwie osoby od nas teamu, kurwa, w dwadzieścia sekund niecałe, wiesz?
No, man, mniej to. Kamil, trzeba ćwiczyć psychę. Psycha nie może być taka kurwa.
Ale dla mnie to jest niesamowite, stary, że ktoś może tak szybko się wyjebać, kumasz.
Może, może jeszcze szybciej.
No nie, to kurwa, jeżeli gra gówno, no to może, a nie jeżeli się stara, no nie?
Może.
Może dzisiaj już będzie tak, zobaczymy.
Jeden leży.
No na razie gramy w C S a, zobaczymy. Nie wiem, mi za bardzo na banie siada, jak widzę, kurwa, takie rzeczy, że ktoś, kurwa, w piętnaście sekund ginie, bo ja tym będę przeskminiał przez dziesięć rund teraz.
No ale walczymy na mi od mida z shortem.
A jakby, a, a jakby zrobić tak, żebyś to rozkminiał po cichu, po prostu jeszcze na mnie wjeżdżał na psychę gadaniem przykrym, bo to nie ma sensu. To jest dobry pomysł.
Poszel grypsik ze się rozprules na dzwiekach.
Poszedł grypsik, że skakałeś na kutasie starego. Twój przyjaciel najlepszy, którego znasz piętnaście lat, tak mówił. Mówi, że ma nawet nagrane, jak mu się chwaliłeś.
Tak, to...
Ten niebieski jest mistrzem skanów. Przez ścianę bezpośrednio, jak strzela, to wszystko trafia. Pan trzysta, tysiąc trzysta godzin, no ja w to, w to kurwa nie wiedzę.
Nie, tro, tro...
Kamil, słyszałem, że nowy wózek kupiłeś.
Thanks, man.
Tak, kupiłem ci nowy wózek, a to kto ci powiedział, że, że ci prezent mam zrobić, co?
I can drop you.
Kto ci powiedział, że ci prezent ci kupiłem?
Let's go. Six, six.
Ech, Polac Iran.
A.
Ja sam w C S A, a ty się swojemu chłopakowi.
O kurwa, jest pizza ścianą, jest
Z dwojga nas chyba jestem w lepszej pozycji.
Okej.
O, no to
Bo ja, ja, ja będę dobry w tego C S A za chwilkę. Ale ty to będziesz całe życie chujowy w C S A.
Chyba u was?
Nie wiem. Zobacz sobie profil tego ostatniego u nas i ja nie rozumiem, jak on na takim poziomie Faceita startuje grę.
Fuck, I don't know.
Nie, nie, gramy kurwa gówno.
One ten. Nice.
Window. Kurwa, no.
No co wy odpierdalacie, no? Zamiast grać, to się kurwa podsadzają i kurwa...
No co, to źle? Nie można się podsadzać?
Bardzo dobrze, jak widzisz. Bardzo dobrze wyszło. Robię opening pięć na trzy, mamy i tak wpierdol. Nie chce mi się nic robić nawet. Nie rozumiem tego totalnie. No widzisz, jesteś koprofilem trzydziestoośmioletnim, rozumiemy. Masz prawo wpierdalać gówno, jakie lubisz. A wolę sobie kurwa kurczaczka wpierdolić. Ryż. A ty wolisz gówno jabłka ci na cieplutko tak o. Kurwa, jak? He's above you. Behind you. He will take it. Oh my god. Idiota. You are idiot. We kick you. You are fucking idiot. You are fucking... Like, you have no brain, bro. You have no fucking brain. You have completely no brain. How are you on level nine? Explain me that. If you have like your I Q of the monkey. Chłop miał dwadzieścia sześć H P. Nie chce mi się, kurwa. Dlatego ja nie grywam tych normali, kurwa, bo tu to kurwa grają ludzie, którzy nie mają mózgu w ogóle. Są boostowani przez ludzi albo przez cheaterów i później kurwa grają sami i wpierdalają gierkę, no nie. I tak wiesz, że tu jest. Nie wiem, nie rozumiem tego. I znowu to jest konto, co ma trzeci level Steama. Ja nie wiem, kurwa, tu nie grają normalnie gracze, kurwa, na tych. Stary, nie wbiję, bo dobieram idiotów do teamu. Kurwa, gość zostaje jeden na jeden. Gości przeskakują nad głową, czyli sprawdził wszystko i wie, że za sobą nie ma nikogo. I on zaczyna pikować od strony C T od miejsca, które wiadomo, że będzie patrzył pierwszorzędnie po bombie. Czy to było mądre? Weźcie mi powiedzcie, jak te chłopy te levele wbijają. Ten chłop nasz, co został jeden na jeden, koleś przeskoczył mu nad głową, więc oczywiste, że nie sprawdzi już drugi raz tej pozycji i że wiadomo, że jak bomba jest podłożona w tamten sposób, to pierwszy, że nie będzie sprawdzał C T. Czemu on od C T mu się wychyla? Weźcie mi wytłumaczcie, bo podejrzewam, że małpa z I Q kurwa by yy, dwadzieścia by kurwa lepiej to zagrała. Trzy osoby na B zginęły tylko dlatego, że pozycja nie była pokryta i ja musiałem między dwa...
Nie no, ja tam byłem.
Do chuja byłeś między dwoma pozycjami stałem, już nie pierdol chociaż. I teraz nie mam kurwa, to gram znowu Famasa. Żeby to random zro...
Możesz mi dać zielonkę.
Żeby to random zrobił, to kurwa rozumiem, ale no ja pierdolę ty.
O kurwa. Nie, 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 nie.
You so bad.
To wykikujcie mnie.
You so bad orange.
O ja pierdolę. Boże, jestem kurwa.
You are fucking bad.
Co oni robią?
You are very fucking bad.
You go fast delete quit.
Actually, that's fucking...
Yeah, blue and yellow, type quit in, in console, please.
Orange. Siktir git.
I, I take the bots, will be better, we win.
Orange go fast delete game.
Go, go, please, leave the game.
Fast delete.
Perki.
To.
I już celowane idzie w moją pozycję, nawet nie patrzy, czy ktoś po longu stoi za...
Off mid.
Nie wiem, dlatego ja nie grywam tych normali po prostu, bo tylko tutaj się takie coś zdarza.
For
O, jeden został na środku. I zawsze jest to ten żółty. Nie wiem, no sorry, ale ja uważam, że ten gościu gra na radarze i tyle.
O. O.
Dobra.
Skurwys.
No mówię, ten gościu, no niemożliwy jest. Ja nie wierzę w tego klienta, no nie, sorry. Ja po prostu w tego klienta nie wierzę, no nie? I on to wszystko robi. Daje im info i przez to kurwa tak wygląda, a nie inaczej. Idę od B przez cave, gość jest ze środka wcelowany w heaven. Idę od środka w stronę heavena, jest wcelowany w heaven z B. No po prostu niesamowite, kurwa.
Two city.
I teraz, i teraz powiedz mi, czemu się nagle odwrócił, zanim strzeliłem? Ej.
Donat City.
Zrób coś z tego klipa. Zrób coś proszę z tego klipa. Proszę bardzo. Jakby ktoś mógł, bo to jest niemożliwe. Ty, stoisz? Stoję na środku, patrzę na gościa, no nie? Kuca ze snajperką.
Go B, guys. I rush B.
Drugi dobiega, odwraca się w stronę C T, bierze w nich i zanim strzeliłem, odwrócił się tak, jakby mu ktoś info dał i prefire mi wyjebał.
Flash me and smoke, please. Flash the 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 smoke the molly and I.
Poczekaj, graj, graj.
Nic nie było tu dziwnego.
Nic nie było tu dziwnego.
Nie.
Dobra, to ci zaraz przedstawię, jak zginę mój punkt widzenia.
Nie no, dziwnie się to.
Widziałeś, co ten snajper zrobił?
Mm, Ja też tak po strzale, ja też po strzale z A W P zawsze się tak rozglądam przez to sekundę samą.
Czy nie? Przecież on nie strzelił! Przecież on się odwrócił.
Strzelił ze mną.
Nie.
Nie, razem ze mną, tylko ja się...
On się odwrócił w moją stronę, tak jakby dostał info od kogoś, że lewa, lewa i, i się odwrócił.
Mogę, mogę powiedzieć?
No nie wiem, nie, nie ma sensu.
Ja tylko... Ja się...
Jest normalne, nie ma problemu.
Daj mi powiedzieć, ja ci dałem powiedzieć, teraz...
Nie, jest normalne. Jak gram premium, nie ma nawet razu takiej akcji. No teraz, bo nie, już jest zła passa, to nie przełamię jej.
Teoretycznie chłop.
Głowę mam rozgrzaną również, mam spalony łeb, kurwa, już, wiesz? Psychą. Ja na przykład też nie wiem, czemu Freshu tak zagrał w pierwszej rundzie, czemu w drugiej se pobiegł stamtąd. Nie, nie, no, ja tego nie rozumiem, on ci będzie mówił potem znowu coś o Niku pewnie. Ja, on, on ma jakieś dziwne takie zawiechy czasami, wiesz?
Nie, no... Ja się nie dziwię na przykład.
Nie, no ma zawiechy takie. Bo ja bym zupełnie gdzie indziej stał, tak to, wiesz, o co chodzi. Oni potem widzą i wchodzą i już nie masz gdzie uciec. Bo czy lewa, czy prawa się wychyli za filaru, nie uciekniesz już. Okej, bro, goodbye. You are garbage, you cannot kill them. The man is not like moving, he's crouching, planting the bomb, you're shooting thirty bullets to the ground. How are you level eight level? Tell me. Who boosted you? Nie wygramy barle, ten gościu nie umie strzelać z M P dziewięć, a ją kupuje ciągle.
Guys, do, do you know how to play this game?
Bro.
You really play this game? You don't play this game, man.
Our, our blue is buying M P nine and he cannot land a single shot with it to the man who's not moving and crouching and not shooting.
You are C T, you play in defend. Don't attack, don't pick. It's so hard to understand this, bro. You play this game from five years and you don't understand this, bro.
Blue, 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 blue. Look, look, nope, nope, look, nope, look, nope.
Nie muszę zmienić nastawienie, muszę po prostu nie grać już Faceitów i nie będę grał po dzisiejszym dniu. Niestety, no chciałem sobie wbić kurwa dziesiąty level, nie da się, dobiera mi małpy jebane i kurwa koczkodany. Da się, jakbyś lepiej strzelał, nie wiem, ziomuś, co ja mogę graczom zrobić? Zobacz, kurwa, no mam gościa, co ma cztery kile, no co ja mogę więcej zrobić? Mogę zabić dwóch na środku, prawie trzeciego. A oni se pół mapy obiegli za rączkę, koledzy, no. Co mam ci powiedzieć? Ten niebieski spierdolił ze cztery rundy, bo kupował M P dziewięć. To są chorzy ludzie, mordeczko, rozumiesz? Czy... Teraz zastanów się, czym naćpany jest taki przychlast o czwartej rano, żeby wyzywać, no nie? Bo pewnie wyzywali. Wiesz w ogóle głupia pizdo, że zasiłek to mają ludzie bezrobotni, a ja nie mogę zarejestrować się jako bezrobotny, bo moje zarobki przekraczają grubo, kurwa, normę. Ale pewnie ci nie powiedzieć tego, bo co taki kurwa głąb z dziesięć I Q jak ty może wiedzieć? Co taki głąb jak ty może wiedzieć? Przecież ty nie masz pojęcia o życiu. Skąd ty mógłbyś wiedzieć ile i w ogóle co i jak? Jak wyzywam rodziców? Powiedz mi, gdzie użyłem obelgi w stosunku do jego rodzica? Powiedz mi, ty kurwa głąbie z dziesięć I Q. No nie wiem, ja sam mówię, że mój stary coś tam kurwa wczoraj ten. Więc nie wiem, to nie jest akurat obraza, więc już nie wymyślajcie, ziomuś. Już nie wymyślę, jak nie masz co wymyślić, to nie wymyślaj takich rzeczy. Nie wiem, u mnie zawsze kurwa się mówiło, nawet kurwa czy z koleżkami gadałeś, ty, mój stary wczoraj był to i to, ty, a mój stary zrobił to i to, ty. I to nie była nigdy obelga, wy jesteście jacyś chorzy psychicznie. Poza tym, ty jebana szmato pierdolona jedna z drugą. Widzisz kurwa problem w powiedzeniu stary zamiast ojciec, a nie widzisz jak gość zamiast do mnie powiedzieć siema, ziom, to pisze kurwo, ty kurwa szmato jebana jedna z drugą, bez, bez honoru. I tyle mam do powiedzenia. Jebane szmaty jesteście. Widzi obelgę kurwa w innym nazwaniu, ale nie widzi już kurwa jak chłop mi od spodu do góry jedzie kurwa od dwudziestu minut. Jebane śmiecie bez kitu. Kto was do internetu wpuścił? Nie, ale naprawdę, dla mnie to jest mordo dziwne, że chłop mnie jakiś wyzywa przez kurwa godzinę. Nawet słowem się taka pizda jebana nie, nie odezwie. Powiedziałem zamiast ojciec to stary i on już wielce obrażony, że ja obraziłem kurwa jakiemuś gościowi kogoś. A czemu cię wicie kto interesuje, kiedy wracam? Nigdy nie wracam. Przejmuję po rodzicach dom. Oni, oni sobie do mieszkań wrócą. No i co? How can somebody play on level eight without a microphone? I don't understand it. To taki frajer jebany ma w głowie mordeczki, no nie? Że czwarta trzydzieści przychodzi i pisze jakieś rzeczy. Nie wiem.
I tacy goście, którzy grać nie potrafią, potrafili wbić dwa levele więcej niż ja mogę. To jest chore, kurwa. M Q R, czy ty masz jakiś problem z nimi? Mnie wrzuciło teraz na ósme i siódme levele i oni tacy są chujowi, rozumiesz, kurwa? To jak mam nie oczekiwać po gościach, którzy, kurwa, mają ósmy level, kurwa, czy siódmy, czyli teoretycznie dwa levele więcej ode mnie, że będą lepsi ode mnie. No jak mam nie oczekiwać? I don't know how this matchmaking works on the Faceit, but the last time he had fucking five on seventeen and I get him again to the team. I don't fucking understand that. Why this fucking Faceit should fucking like quit him again if he's such a loser.
Uh, who, my friend?
He, he, he should be playing with fucking men with thirty or fifty kills.
Who?
Ty, Urielek, a ty jesteś normalny, śmietniku? A jak na, na przykład twój tata albo mama idzie na noc do pracy, to też im mówisz, że nie są normalni, bo o godzinie, nie wiem, czwartej czy piątej nad ranem pracują? Second mid and aparts, or you're gonna die to grenades on mid, like a noob. Okay. You're gonna die to grenades.
Shut up, idiot. Suck my dick, stupid.
You know you will get banned, right?
I know that I will fuck your ugly mother.
Okay, I, I gonna put that uh, conversation to the partner Discord of the Faceit, okay?
Uh,
And you will get one month ban.
no, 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 no.
Yes, yes, yes.
No, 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 no.
Now I mute you, goodbye. Grywam im rundę. Przeszkadza mi gość kik kikując kurwa jakiegoś innego klienta. Nie można grać w to, bez kitu. Za to, że mi matkę wyzywał, kurwa, wrzucam to potem na tego Discorda. Y, jak coś, Graveyard, wygoogluj sobie prawie, co to znaczy artykuł sześćdziesiąty. Tam nie ma nic o żadnej grze komputerowej. Jak coś. Ale nie ma teamu, trolują. Gościu biega, strzela za mną cały czas. Tamten chce wyrzucać jakiegoś gościa w ogóle za nic. No powalone, no nie da się grać, mordeczko. No ludzie trolują, kurwa. Who you want to kick?
Orange and green.
No, don't worry, don't do this. I will report them to the partner Discord. They will get one month ban. I cannot push because I'm getting flashed by own teammate. Bro, this, fuck this game. I'm done. I'm fucking done. Nie przy grze, tylko przy tych ludziach, mordo, których mi dobiera. Zielony widzi, że puszuje, specjalnie mi flesza rzuca, rozumiesz?
Can you give me a cake?
Gość, co ma pięć killi, specjalnie jeszcze pomaga przeciwnikowi i fleszuje swoich teammateów, no nie? He's trolling. He instead of covering position, he went like walk.
And we lost the eco because they playing Deagle. Imagine being an ape with ten I Q to play Deagle in second round. Imagine that.
Ponawiam pytanie do płockiego Gita, czy w P O E jeden też będzie R M T grane?
Co to jest R M T, parówko? Powiedz mi. Co to jest R M T, bo ja nie wiem. I co to znaczy też? To znaczy, że ty grasz to? To co to takiego jest, powiedz mi? To co to jest R M T, które grasz, powiedz mi w takim razie, mordeczko.
Wydaje mi się, że doskonale wiesz, o co chodzi, skoro od razu z ofensywką wyjeżdżasz.
O co chodzi? Nie rozumiem. Jaka ofensywa? Zapytałem cię, napisałeś też. No to kurwa głąbie jebany, skoro piszesz do mnie też, a nie znam tego, to oznakiem tego, że tego nie robiłem, to skoro piszesz też, to pytam cię, co robiłeś? Co w tym ofensywnego jest, kurwa, co? Powiedz mi, tumanie. Bo ja naprawdę dalej nie rozumiem, co ty, kurwa, do mnie piszesz. Dalej, kurwa, nie wiem, o chuj ci małpa chodzi. Kurwa, niezły klient, ja pierdolę, niezły klient. Czyli jak zapytam cię, też jadłeś jabłko yy, wczoraj i dzisiaj też będziesz jadł, to jak, cię, to jak mnie zapytasz, yy, co to jest jabłko yy, i kiedy je jadłem, to to jest ofensywne? Ja pierdolę, masz tak niskie I Q, chłopie, że aż szkoda gadać. <laughs> Nie rozumiem klienta. Ofe- Ja mam pamięć złotej rybki, a ty I Q małpy. Nie wiem, kurwa. Niesamowite, niesamowite. Paruwo to mówię teraz, że jesteś parówą, bo się prujesz do mnie. Masz jakiś problem stwierdzony z głową? Puzon, powiedz mi.
Mhm.
Masz jakiś problem z głową? Mówisz, że robię to, co ty, po czym pytam się, co robisz takiego, a ty się do mnie prujesz.
Ah, nie czapka, nie czapka.
Teraz, kurwa, jakiś w ogóle zmieniasz temat, gadasz o zupełnie czymś innym, to naprawdę mi koło kutasa lata. I znowu, frajerze jebany, po pierwsze, frajerze, nie mam cukrzycy. Po drugie, frajerze, nie ważę sto czterdzieści kilo. To już są cztery rzeczy, które mi zarzuciłeś w ciągu dwóch minut, że robię, których nie robię. No jesteś po prostu chorym skurwysynem. Gratuluję. Gratuluję. Dalej spaj o piątej rano i wyzywaj ludzi przez internet. Good luck. Ja na przykład miałem tam coś koło dwudziestu, dwudziestu czterech kilo i ja zobacz, rzuciłem cukier, y, rzuciłem napoje praktycznie gazowane, zacząłem sobie coś tam ćwiczyć i czuję się o wiele lepiej. Więc jeżeli to zrobisz, to też będziesz miał jakiś tam krok naprzód i możliwe, że, że lepiej ci się będzie żyło. Tłuszczaka masz w swojej głowie? O proszę. To polecam ci, kurwa, iść, ziomeczku, na operację, bo podobno to operują, wiesz?
I don't know how win round, nine round.
Ale nie wiem, ile w tym prawdy. Pochwal się, Puzon, na czacie, co tam ćpałeś, kurwa. Bo ciekawi jesteśmy w sumie, po czym tak odkleja ludzi. Śmiejesz się, że do więzienia za cheatowanie w grze? Ty słyszałeś, co w Chinach się robią? Jeżeli na terenie Chin na jakimś chińskim tym cheatują, to dostają, kurwa, grube kary jakieś. I dlatego przychodzą na Europę.
Why you scoping?
Ja pierdolę, czemu on tam siedział, frajer jebany, no.
Headshot.
Podpierdalasz to ty, frajerze jebany, i się rozpierdalasz na czacie.
One headshot.
W dodatku wyzywając od frajerów kogoś, kto się podpierdala. To, że cię w domu ruchają, to nie znaczy, że innych też. Gościu, nie musisz mierzyć innych swoją miarą. A jeśli masz problem i już o piątej czterdzieści w niedzielę siedzisz naćpany, to powinieneś zostać, kurwa, przebadany, bo jesteś chorym pojebem, kumasz. No trudno, no. Tak jak powiedziałem, no możliwe, że nie będę grał tych faceitów, bo się nie da grać, kurwa, samemu. A nie mam z kim tak naprawdę duo grać, bo wszyscy mają już więcej elo, no nie? A ja tego elo nie jestem w stanie wbić, bo mi dobiera, kurwa, szmaty, co kurwa trolują. Zobacz, tak samo wiedział, że gościu stoi na konektorze, no nie? Ten niebieski. Ja dzisiaj, stary, sto czterdzieści punktów straciłem dzisiaj ponad, rozumiesz, kurwa? Jak nie sto, kurwa, pięćdziesiąt. Przez troli jebanych w teamie, nie przez przeciwnika, tylko przez troli w teamie. To jest pojebane, stary.